What you did to me, I know. Somehow I find a way, but I think of beauty
Would you rather live in peace as Mister Nobody or go down for all times in a blaze of glory?
will never fade away.
Hej kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem S4T4NUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego i ostatniego już odcinka z gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Tak jest, moi drodzy, poznamy w tym oto odcinku, króciutkim odcinku, trzecie zakończenie Cyberpunka. E, tak więc serdecznie zapraszam. Sam jestem ciekaw, jakie ono będzie, no bo wiele myśli przychodzi do głowy, ale sprawdźmy to, sprawdźmy to wspólnie. Tak więc, moi drodzy, jeżeli tylko ten odcineczek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie. A jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji. Moi drodzy, odwiedźcie jeszcze tylko wszystkie strony, do których linki są w opisie filmu. A teraz lećmy. Zapraszam do świata cyberpunka. Okej, moi drodzy, tak więc jesteśmy w miejscu wyboru mm, tego jakbyś to zakończenia. Więc zobaczmy. Arasaka była, Panam była, możemy dać sobie z tym spokój. No i w ten sposób e, spróbujemy zadziałać. Nie wiem, co się dzieje, czemu mi to lata, ale spróbujemy wyrzucić tabletki. Wiem właśnie, co zrobimy. No i działamy.
Wiem. O tym mówię.
Teraz się pogubiłem. Przeszliśmy długą drogę do tego punktu.
Pamiętam.
I nagle odpuszczasz. Dlaczego?
To najczystsze rozwiązanie. Obojętnie co spróbujemy zrobić, zginą kolejni ludzie.
Ludzie giną. Tak to jest ustawione.
Mhm.
I co? Ja jestem tego wart? Może ty jesteś. Poza tym to jedyny sposób, żebyśmy byli oboje świadomi.
Śmierci.
Chwili, kiedy to się stanie.
Oho. Nie myślałem o tym w ten sposób. Wciąż potrafisz mnie zaskakiwać.
Może jednak się czegoś od ciebie nauczyłem.
Jesteś pewien?
Jeśli nie masz nic przeciwko.
Pewnie zrobiłbym to inaczej, ale w porządku.
Tak po prostu się zgadzasz?
Może też się czegoś od ciebie nauczyłem.
Teraz.
Jest całkiem przyjemnie.
Mhm.
Dobrze się z tobą pracowało, Vi.
Z tobą też, Johnny.
I co, to by było na tyle? Szczerze powiedziawszy, liczyłem na coś więcej. Nawet na coś takiego z pół godziny więcej. Aha! No i V w tym momencie strzelił sobie w łeb. Znaczy chyba strzelił sobie w łeb, no bo słyszeliśmy strzał, ale tego nie pokazali, więc
Nie.
zawsze jest jakaś możliwość, nie?
To bez sensu, przecież on...
Zrób to. Zobaczysz, będzie ci lżej.
Aha.
Hej, Vi.
<laughs> Proszę, jakie pożegnanie.
Jak tam zaświaty? Rzeczywiście takie fajne, jak mówią? Bo tu na dole wciąż chujowo, może nawet bardziej niż przedtem. Żałuję, że nie mogłem zrobić więcej. Że tak to się musiało skończyć.
Pozytywne emocje, Wiktor.
No tak, pozytywne emocje.
Będzie nam ciebie brakować, chłopie.
O, ciekawe, kto jeszcze będzie się chciał pożegnać ze zmarłym V. No na pewno ktoś się pojawi, nie? Panam pewnie jeszcze będzie rozpaczać trochę. Tak mi się wydaje.
Hej, myślałam o tobie ostatnio i postanowiłam zadzwonić. To bez sensu, wiem, ale kiedyś ludzie gadali do grobów i nikt się temu nie dziwił, co? W ogóle dużo o tobie myślę. O tym, co zrobiłeś. I ja cię rozumiem. Rozumiem, że chciałeś uciec z tego miasta raz na zawsze. Ale kurwa, Wi, czy ty w ogóle pomyślałeś, jak to jest, kiedy... Ja... O Boże.
Mhm.
Mhm. Czyli jak widzimy, ze śmierci V ludzie nie są zadowoleni. O, jest pan.
Hej, Vi. Wiesz co? Mam nadzieję, że rzeczywiście istnieje jakieś życie pozagrobowe. Powiedzieć ci czemu? Bo to znaczy, że któregoś pięknego dnia znowu się spotkamy. I zrobię ci wtedy opierdol, jakiego świat jeszcze nie widział. Co ty sobie kurwa myślałeś, co? Co ci odjebało? Wiedziałeś, że zrobiłabym dla ciebie wszystko. Wszystko, kurwa, i co? Stchórzyłeś! Niech cię szlag, Wi, niech cię kurwa szlag trafi!
No proszę, tak jak mówiliśmy, Panam rozpacza. To jest chyba takie najsmutniejsze zakończenie.
Samobójstwo. No tak, można się było spodziewać. Wielu ludzi w Night City tak kończy, zwłaszcza tych przyzwoitych. Mój pierwszy partner z N C P D, Jamie Shin, też sobie palnął w łeb. Nie zostawił listu, ale ja wiem, że to był protest przeciwko temu, co się działo na komendzie. Tylko wiesz, nic się nie zmieniło. No tyle, że było jednego dobrego gliny mniej. Spoczywaj w pokoju, Vi.
Mhm. Ktoś jeszcze? Czy to już będzie na tyle? Misty.
Hej, Vi. Podejrzewam, że nigdy już nie odsłuchasz tej wiadomości, ale są na ziemi rzeczy, które nie śniły się filozofom, prawda?
Tak mówią.
To... to był twój wybór. Miałeś do niego pełne prawo. Ale powinieneś wiedzieć, że on nie dotyczył tylko ciebie. Że dotknął też twoich bliskich.
Mhm.
Myślę, że... że nawet nie wiesz, ilu ich było.
No, coś w tym jest.
Może kiedyś się jeszcze zobaczymy, Vi. Ty, ja, Jackie.
Jackie nie, bo Jackie jest w Mikoshi.
A póki co trzymaj się.
Ty też się nie puszczaj. I co? Wsio?
'Cause we lost everything.
Tak, wsio. Leci muzyczka już. Koniec pożegnań. Tak więc, moi drodzy, no tak wygląda oto trzecie zakończenie Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem.
We had to pay the price.
W mojej ocenie gra jest świetna. Pomimo błędów, tak jak już mówiłem oczywiście, pomimo błędów gra jest świetna. Świetnie napisane postacie, świetnie odegrane i bardzo sympatycznie napisana fabuła. Tak więc, moi drodzy, To by było na tyle, jeśli chodzi o Cyberpunka. Zakończamy Cyberpunka w tym momencie i będziemy e, wracać do Assassin's Creed Valhalla, na który was serdecznie zapraszam. No i kończymy. Jeżeli tylko wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. A jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji. Moi drodzy, i zapraszam was na wszystkie strony, do których linki są w opisie filmu. Między innymi strona na Facebooku S four T four N U S Gaming, Instagram. Tak jest, tam informuję zawsze o nadchodzących odcinkach, jak i również o nadchodzących strumykach, moi drodzy. I pamiętajcie, że to dzięki wam, dzięki waszemu wsparciu powstają moje odcinki, jak i również powstają, pojawiają się strumyki. Tak więc zapraszam was na stronę Patronite, gdzie można zostać moim patronem już od pięciu złotych, moi drodzy. A teraz żegnam się z wami. Tak więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnych odcinkach i strumykach. Na razie, hej!
Will never fade away.